Dzień dobry Państwu, Tymoteusz Iskrzak, witam w kolejnym programie z cyklu Co w sprawie Iskrzy. Jak głosi popularny, refren popularnej piosenki Hej sokoły, omijajcie góry, pola, lasy, doły, tak wiemy wszyscy, że sytuacja militarna i społeczna na Ukrainie jest od wielu miesięcy niezbyt spokojna. Dzisiaj po tym porozmawiam z moim Państwa gościem, pułkownik doktor Jerzy Gryz, były szef Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego, dyplomata, znawca problematyki międzynarodowej, spraw bezpieczeństwa.
Dzień dobry.
Dziękuję, że Pan zgodził się mimo upalnego i letniego okresu przyjąć zaproszenie do studia lublin kropka com kropka p l.
Dziękuję.
Panie doktorze, gdyby miał Pan określić w kilku słowach to, co się dzieje właśnie u naszych najbliższych wschodnich sąsiadów, jakby Pan to ujął?
Jednym słowem można określić tragedię. Tragedia, ponieważ w jednym społeczeństwie dochodzi do bratobójczych walk. Część społeczeństwa, która poczuła się zagrożona po zamachu stanu w Kijowie, po przejęciu władzy w sposób niekonstytucyjny według konstytucji ukraińskiej przez grupę związaną z radykalną, radykalnymi organizacjami prawicowymi czy nacjonalistycznymi. I po wypowiedziach antyrosyjskich i po rozpoczęciu pewnych działań anty, wymierzonych w rosyjskość czy też w język rosyjski, ludność zamieszkała na obszarach, które, na, na obszarach wschodnich i południowych, ludność czująca się Rosjanami, mówiąca po rosyjsku, tak jak powiedziałem, poczuła się zagrożona i zaczęły się różnego rodzaju działania ochronne, które doprowadziły i obronne, które doprowadziły do sytuacji, w której mamy, to znaczy do, do tego, iż Republika Krymska znalazła się w granicach Federacji Rosyjskiej i do tego, że toczą się walki w obwodzie donieckim i ługańskim, w dwóch obwodach, które graniczą z Rosją. Wydaje mi się, że był taki moment, kiedy można było uniknąć walk, gdyby podjęte były działania polityczne, gdyby zaczęto rozmawiać w kwietniu, może nawet na początku maja jeszcze, z przedstawicielami tej ludności tamtych terenów. No i niestety to nie nastąpiło, ponieważ, jak się wydaje, władze w Kijowie uznały, iż ci przywódcy tych ruchów tamtej ludności nie są dla nich partnerami. I po prostu, i to był błąd.
To był błąd.
Uważam, to był błąd, ponieważ w moim przekonaniu udałoby się uniknąć tego, co dzieje się teraz. Później nastąpiło to, co nastąpiło, ogłoszenie niezależności tych dwóch jakby nowych tworów Republiki Donieckiej i Republiki Ługańskiej i władze ukraińskie Podjęły decyzję o siłowym rozwiązaniu tej całej sprawy, czyli o przywróceniu status quo ante jakby metodami siłowymi. I oczywiście powstaje problem, jakimi metodami siłowymi. Jeżeli są zamieszki wewnętrzne, tak, jest zagrożenie konstytucyjnych podstaw ustroju państwa na przykład. Zazwyczaj w rozwiązaniu tego problemu uczestniczą siły policyjne. Siły policyjne, różnego rodzaju siły policyjne, formacje policyjne.
Tymczasem tam bierze udział w działaniach regularna armia.
Natomiast tam, natomiast tam bierze udział regularna armia. Doprowadziło to do tego, iż mamy na, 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 na wschodzie, na południowym wschodzie Ukrainy do czynienia z regularną wojną. To jest wojna, jeżeli przeciwko, przeciwko tym, tym obszarom używa się lotnictwa, tak jak atakowano, samoloty szturmowe atakowały siedzibę władz w Ługańsku, prawda? Jeżeli używa się czołgów, jeżeli używa się artylerii rakietowej, no dla normalnego widza można powiedzieć, że to, o czym słyszymy czasami, systemy Grad czy jakieś inne, no to są unowocześnione systemy, no, mówiąc najbardziej ogólnie, katiuszy tej, bo katiusze wszyscy znają, więc wiadomo, jaka to jest.
Śmiejemy się, śmiejemy, ale to była broń skuteczna.
To była broń skuteczna, oczywiście ona jest unowocześniona, zwłaszcza jeśli chodzi o, o pociski, czyli o ładunki, które one przenoszą, bardzo różne. I jest to broń bardzo skuteczna. Natomiast tu chciałem powiedzieć, że jest to broń do użycia powierzchniowego, to znaczy przy pomocy tej broni nie niszczymy konkretnego celu, tylko niszczymy całą powierzchnię. Czyli jeżeli gdzieś znajduje się jakiś obiekt wojskowy, tak, to niszczymy nie tylko ten obiekt, ale wszystko wokół. Niezależnie od tego, co tam jest, czy to jest, czy są obiekty dalej wojskowe, czy to są obiekty cywilne, czy, czy znajduje się cokolwiek innego.
Panie pułkowniku, ale konflikt na Ukrainie ma już nie tylko charakter wewnętrzny, czy między dwoma państwami, czyli między Ukrainą a Rosją, ale już szerszy międzynarodowy. Chociażby tutaj wspomnę katastrofę zestrzelenia Boeinga sił Male- przepraszam, floty malezyjskiej cywilnej.
Zgadza się, zgadza się. Zgadza się, zgadza się. Jest to kolejna tragedia, która się wpisuje w ten dramat, czy też kolejny dramat, który się wpisuje w tą tragedię ukraińską, która się teraz tam dzieje. Oczywiście eksperci wcześniej czy później ustalą, co było przyczyną, przyczyną tej katastrofy. Chciałem nadmienić, że władze tych dwóch jednostek nowych państwowych, można powiedzieć, nieuznawanych co prawda, no ale ogłoszonych, przekazały czarne skrzynki, więc nie było żadnej nie, od, z tej strony jakby jakiejś manipulacji. Chciałem przy, przy okazji zauważyć, że oficjalne władze w Kijowie stwierdziły, że istnieje możliwość manipulacji przy tych czarnych skrzynkach, że tam zmieniono zapisy i tak dalej. Był te, w pewnym momencie pojawiły się takie wypowiedzi przedstawicieli władz w Kijowie. Władze holenderskie stwierdziły, że nic takiego nie ma, że skrzynki, co prawda mają ślady, prawda, tej katastrofy, ale nie ma żadnej interwencji wewnątrz, czyli zapisy tych czarnych skrzynek będą obiektywne. Kolejna sprawa z tym związana. Mówi się o tym, iż to właśnie ci separatyści strącili ten samolot. Rosjanie twierdzą, że czy sugerują, tak, że, że został strącony przez, być może przez stronę ukraińską, tą oficjalną. Ja chciałbym tylko nadmienić, iż po zajęciu jednostki wojskowej w Doniecku, w Doniecku siły wojskowe tej Republiki Donieckiej przejęły system przeciwlotniczy Buk. To właśnie tam był, tam właśnie w jednostce ukraińskiej był ten system. Oficjalny rzecznik Ministerstwa Obrony Ukrainy stwierdził, że ten system jest niesprawny, tak? Wtedy, kiedy, kiedy ta jednostka została zajęta. Można się różnie odnosić do wiarygodności takich stwierdzeń. W każdym razie fakt je, faktem jest, iż taki system należący do Sił Zbrojnych Ukrainy znalazł się w rękach separatystów. Twierdzi się, że został on jakby przemycony przez granicę ze strony rosyjskiej. No, chciałbym powiedzieć, że gabaryty tego systemu, tak, są takie, że w sposób jakby niezauważalny, bardzo trudno w sposób skryty gdzieś go przenieść czy przemieścić. Jest to skomplikowany system, skuteczny, bardzo skuteczny, o zasięgu do trzydziestu tysięcy metrów. Tak? Ten samolot, który został, który stał się, który, który, który uległ katastrofie, tak?
Celem.
Leciał na wysokości około dziesięciu tysięcy metrów. Ja nie pamiętam dokładnie, ale to był mniej więcej ten pułap. Zasięg tego systemu jest jeszcze jest trzy razy większy, więc samoloty do trzydziestu tysięcy metrów, do wysokości trzydziestu tysięcy metrów mogą być strącone przy pomocy tego, tego systemu. Z tym, że ten system wymaga dokładnej dokładnego naprowadzania radio, przy pomocy radarów, systemów radarowych, więc tu, tu troszeczkę się kłóci. Trudno, trudno sobie wyobrazić, że ktoś podejmuje decyzję o wystrzeleniu takiego, takiego, te, takiej rakiety, nie znając precyzyjnie, nie wiedząc precyzyjnie, ja, do jakiego celu ta rakieta jest skierowana. A chciałem jeszcze jedną rzecz zauważyć i to nie na podstawie informacji z telewizji rosyjskiej czy, czy, czy jakiejś innej, ale ja opieram się na informacjach, z, informacjach Radia Norweskiego, bo to cały czas śledzę również.
No, wspomnę, że był pan dyplomatą polskim w Norwegii, na pewno czerpie pan, ma pan kontakt do dzisiaj.
No właśnie, tak. I chcę powiedzieć, że właśnie oni, oni podali, że w, w tygodniu poprzedzającym to nieszczęście nad tym obszarem przeleciało około osiemset samolotów. W tym y, największa grupa, bo osiemdziesiąt ileś, to były samoloty należące do towarzystw rosyjskich, lotniczych, ale większość, zdecydowana większość to były samoloty należące do zagranicznych, innych, poza, poza rosyjskich.
Słyszałem, że te przeloty nad y, obszarem, nad którym trwa konflikt zbrojny, wiążą się z ekonomią, to znaczy linie oszczędzają na paliwie.
No, być może. Być, w każdym razie, w każdym razie, jeżeli, tych, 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 jeżeli tam tak jest tak gęsto na niebie, można powiedzieć, tak, to dlaczego akurat, też rodzi się pytanie, dlaczego akurat ten samolot stał się celem? Wiadomo, że toczą się tam walki. Wiadomo, że toczą się walki, wiadomo, że pozycje, pozycje wojsk tych dwóch republik Donieckiej i, i Ługańskiej są atakowane również z powietrza, więc te, te systemy są, różnego rodzaju systemy są używane do, do zwalczania celów powietrznych. Szczerze mówiąc, w moim przekonaniu wszystko jest możliwe, tak? To znaczy ja jedyne, jedyne co wykluczam, to to, że ze, z terytorium Federacji Rosyjskiej została wystrzelona jakaś rakieta. To ja absolutnie wykluczam. Natomiast po stronie na terytorium ukraińskim są wszystkie możliwości. Tak.
Panie pułkowniku, na pewno nie rozwiążemy tej tragicznej zagadki w ramach naszego studia. Natomiast chciałbym pana się zapytać, jak w tym wszystkim powinna znaleźć się Polska, nie tylko na jawnych działaniach dyplomatycznych, ale także i zapewniając sobie bezpieczeństwo. W końcu Ukraina to nasz najbliższy wschodni sąsiad. Kilka lat temu wskutek działań ówczesnego ministra, wiceministra obrony Antoniego Macierewicza zostały rozwalone wojskowe służby specjalne. Czy my jako kraj w pana przekonaniu jesteśmy przygotowani na taką sytuację?
To znaczy tutaj pan redaktor podjął dwa takie wątki. Po pierwsze Ukraina i nasze bezpieczeństwo. Oczywiście nasze bezpieczeństwo jest związane z bezpieczeństwem Ukrainy, ponieważ jest to nasze bezpośrednie, bezpośrednie sąsiedztwo. Ale to, to bezpieczeństwo należy rozpatrywać w takim szerszym kontekście bezpieczeństwa całego tego naszego regionu. Z, z, Z tego bezpieczeństwa nie można wykluczyć, czy z systemu bezpieczeństwa nie można wykluczyć Rosji, czy budować bezpieczeństwa przeciw Rosji, czy wbrew Rosji. Tak? Wszystkie kraje, które znajdują się w tym regionie, powinny uczestniczyć w tworzeniu systemu, w którym będą się czuły bezpieczne. Wszystkie kraje będą się czuły bezpieczne. Jeśli chodzi o Ukrainę, to należy zauważyć tak, że po pierwsze Ukraina nie jest członkiem NATO, więc nie obowiązują tutaj żadne postanowienia Traktatu Waszyngtońskiego, jeśli chodzi o nasze zobowiązania wobec Ukrainy, to jest po pierwsze. Dwa, nie mamy żadnej umowy o pomocy wojskowej czy, czy, czy wzajemnej pomocy wojskowej z Ukrainą, więc nie mamy obligacji dwustronnych, jeśli chodzi o pomoc wojskową. Wreszcie Ukraina, mimo teraz podpisania tej umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską, nie jest członkiem Unii Europejskiej, więc jej jakby te klauzule bezpieczeństwa, które są zawarte w Unii, w nowym traktacie o Unii Europejskiej, nie obowiązują. Natomiast pomijając to wszystko, oczywiście jest to państwo, które znajduje się w bardzo dużych kłopotach, na terytorium którego toczy się wojna, na terytorium którego nie stosuje się zasad międzynarodowego prawa humanitarnego. Wojska ukraińskie niszczą cele cywilne, niszczą ludność cywilną. Jest zadziwiające, że od samego początku ani Czerwony Krzyż, ani inne organizacje humanitarne międzynarodowe nie, tak naprawdę nie podjęły żadnych działań, tych prób działań na tych obszarach wschodnich, żeby ulżyć ludności cywilnej. Gdzieś tam w innym regionie świata dwóch zginie, czy, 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 czy jedno dziecko zginie, już się podnosi wielkie larum. Natomiast tutaj do tej pory panowała jakaś zmowa milczenia. Jeśli chodzi o drugi wątek, Wojskowe Służby Informacyjne, y, oczywiście jest to niezmiernie istotne dla bezpieczeństwa państwa, ponieważ Wojskowe Służby Informacyjne tworzyły ten, taką zewnętrzną barierę, czy też zewnętrzny system ochrony bezpieczeństwa państwa w zakresie zagrożeń militarnych. Rozwiązanie Wojskowych Służb Informacyjnych osłabiło bezpieczeństwo Polski, osłabiło bezpieczeństwo militarne.
Przypomnijmy, że obecnie w Sejmie jest na tapecie sprawa rozliczenia Antoniego Macierewicza za jego raport o W S I i samych działań.
Oczywiście. Oczywiście. W ogóle jest to, jest to, jest to takie śmieszne, że wiceminister Obrony Narodowej, który rozwiązywał W S I, nie był osobą publiczną, więc kim był? No? Czyli co, możemy pana Jana Kowalskiego, z całym szacunkiem dla panów Janów Kowalskich, tak, postawić na stanowisku taki i kazać mu rozwiązać jakąś instytucję, na przykład N I K na przykład, no albo A B W, albo, a później powiedzieć, że to była osoba prywatna, tak, że który...
Panie pułkowniku, myślę, że przyjmie pan zaproszenie jeszcze po wakacjach i wrócimy już wyłącznie do sprawy służb specjalnych wojskowych. Natomiast teraz jeszcze chciałbym nawiązać do Ukrainy. Jest to pana zdaniem sprawa dla Trybunału w Hadze?
Absolutnie tak.
Mhm.
Absolutnie tak, dlatego że po pierwsze zostały złamane zasady Konwencji Genewskiej z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku z tymi protokołami dodatkowymi siedemdziesiątego siódmego roku o ochronie ludności cywilnej. To jest absolutnie, te, te, te postanowienia zostały złamane, czyli tu jest to zbrodnia przeciwko ludności cywilnej. I dwa, zostały złamane zasady prowadzenia działań wojennych, czyli konwencja haska jest jeszcze z końca dziewiętnastego wieku, o zakazująca stosowania określonych środków walki. Na przykład nie wolno stosować środków zapalających, tak? A tam stwierdzono stosowanie bomb fosforowych. Bomba fosforowa jest to taka, że niczym się tego nie uratuje. Ciało odchodzi od razu od kości. Jest to, jest to coś strasznego. I nie wolno, nie wolno takich środków używać nawet w stosunku do obiektów wojskowych, dlatego że pożar przenosi się, no pożar nie wybiera celu, nie wybiera obiektu. Jak powstanie, może wszystko stanąć w płomieniach i nie ma szansy tego uratowania.
Panie pułkowniku, wspomniał pan, że Polska i Ukraina nie mają podpisanej jakiejś współpracy w sensie zobowiązań wojskowych, jednak taka pomoc przez Polskę jest udzielana. Właśnie prokuratura w Zamościu umorzyła postępowanie w sprawie obywatela Ukrainy, który usiłował wywieźć akcesoria militarne na teren swojego kraju. Chodzi o kaski, kamizelki kuloodporne. Mokotowska prokuratura z Warszawy umorzyła postępowanie z powodu niewykrycia dowodów w sprawie zorganizowania w Polsce obozów szkoleniowych dla bojówkarzy z Euromajdanu. My jako Polska oficjalnie popieramy na arenie międzynarodowej ekipę, która gloryfikuje banderowców i, i kwestionuje, że siedemdziesiąt lat temu doszło na polskich Kresach Wschodnich do ludobójstwa, mimo że niedługo w Lublinie powstanie pomnik, który jasno określi te podstawy. Czy to jest sytuacja zdrowa, czy to jest sytuacja normalna?
Jest to sytuacja, ja bym powiedział, bardzo skomplikowana. Bardzo skomplikowana, dlatego że sytuacja na Ukrainie jest pewna, pełna różnorakich przeciwieństw. Wydarzenia, które są popularnie nazywane Majdanem, też miały bardzo, bardzo różne wątki. Tam znaleźli się ludzie, którzy chcieli zmian pozytywnych, którzy, którzy walczyli z korupcją, walczyli o przestrzeganie prawa, walczyli z tą oligarchią, tak? Byli ludzie, którzy chcieli, aby na Ukrainie panowały standardy europejskie, demokracji, praworządności i tak dalej. Wreszcie byli ludzie, którzy, znaleźli się ludzie, którzy jakby wyczuli ten moment, żeby podnosić nacjonalistyczne hasła ukraińskie. Czyli jakby tak do jednego worka wszystkiego nie można wrzucić. Z całą pewnością nasza sympatia, uważam, powinna być po stronie wszystkich tych na Ukrainie, którzy chcą normalnego życia, którzy chcą normalnego kraju, którzy chcą bogatej, silnej, stabilnej Ukrainy. Jak powiadam, my powinniśmy być zainteresowani taką demokratyczną Ukrainą. Natomiast powinniśmy być bardzo ostrożni, gdyby taka silna Ukraina powstała, z nacjonalistycznym rządem.
Mhm. I niedawno wróciła koncepcja powołania w Lublinie polsko-litewskiego batalionu wojskowego.
Tak.
Czy to byłby gest bardziej taki kurtuazyjny w polityce międzynarodowej, czy faktycznie wpłynąłby jakoś na nasze rzeczywiste bezpieczeństwo?
Muszę powiedzieć, że sprawa tego batalionu to już jakby przewija się, nie chcę powiedzieć brzydkiego słowa, wałkuje się, ale takiego popularnego.
Pan to zna też od kuchni.
Tak, przewija się już od, od ładnych paru lat. Jest jakby podstawa formalna tego działania w kierunku tworzenia takiej brygady, ponieważ został podpisany list intencyjny trzech ministrów obrony. Natomiast były różnego rodzaju problemy, to znaczy ja bym powiedział w ten sposób, że strona polska jest pełna jak najlepszej woli i wszystko jest przygotowane do tego, żeby w Lublinie funkcjonował sztab, albo inaczej, międzynarodowe dowództwo tej brygady, ponieważ zasada tworzenia takiej, takich jednostek jest następująca, czego przykładem jest dowództwo Korpusu Wschód-Zachód, nie, Północ-Wschód w Lublinie, w Szczecinie, tak. Nie przenośmy Lublina do Szczecina, tak. Czy Szczecina do Lublina, tak jest <laughs> właśnie, tak.
Inny koniec Polski.
Otóż są takie, takie dowództwo jest, jest trójskładnikowe. Przedstawiciele zainteresowanych armii, w tym wypadku ukraińskiej, litewskiej i polskiej. Stanowiska dowódcze są, podlegają rotacji, tak? Natomiast jednostki, które mają działać w ramach tej, tej struktury wojskowej, są po prostu u siebie. Co jakiś czas odbywają się ćwiczenia zgrywające, tak? Do wspólnego działania i w przypadku, i w przypadku potrzeby taka jednostka udaje się na realizację zadań. I chcę powiedzieć, że taka jednostka, ponieważ Ukraina nie jest członkiem NATO, tak, może być utworzona tylko w ramach programu Partnerstwa dla Pokoju, który to program przewiduje, że różne, różne konfiguracje, w których uczestniczą członkowie NATO i państwa nie będące członkami NATO, czyli i taka, i, i, i taka, taka brygada byłaby użyta tylko do realizacji zadań pokojowych, więc nie mogłaby do zadań przywracania pokoju, no w całym zakresie tych operacji pokojowych mogła być wykorzystywana, więc nie mogła być wykorzystywana jakby do celów bezpośrednio wojennych, tak? Tak jak mamy jednostki, no chociażby wspomniany już korpus, tak? Północ-Wschód, <laughs> tak? W Szczecinie, w Szczecinie, tak? No, który ma normalne zadania bojowe na, w przypadku realizacji artykułu piątego Traktatu Waszyngtońskiego.
A co pan sądzi o powrocie do koncepcji obowiązkowej służby wojskowej w Polsce?
Tu są też dwa aspekty. Po, po pierwsze, pobór został zawieszony, nie zlikwidowany, ponieważ odbywa się co roku kwalifikacja wojskowa, tak? Czyli odbywa się określenie stopnia stan, stanu zdrowia, tak? Wydawane są dokumenty wojskowe, ale nie ma decyzji o skierowaniu do jednostek wojskowych, tak? Czyli brakuje tego trzeciego elementu.
Czyli jest to sprawa cały czas otwarta?
Cały czas jest to sprawa cały czas otwarta, że w każdej chwili można powrócić do systemu powszechnego poboru. On jest został zawieszony, on nie został, został zawieszony. Dwa, teraz właściwie nie ma potrzeby takiej formy zasadniczej służby wojskowej, ponieważ wszystkie armie świata przechodzą na, na zawodowstwo. Oczywiście te armie które, państw, które nie czują się zagrożone, ponieważ no, w niektórych państwach, jak na przykład w Izraelu, prawda, wszyscy podlegają służbie wojskowej, łącznie z kobietami, obowiązkowej służbie wojskowej. No ale kraj, który jest w otoczeniu, który jemu zagraża, więc oni muszą, muszą taką formę mieć. Polska na całe szczęście w takim otoczeniu nie żyje. Natomiast to jest jedna, jedna kwestia. Rzeczywiście mieć taką sprawną, może mniej liczną, ale dobrze uzbrojoną, wyszkoloną armię. Natomiast druga kwestia to jest przygotowanie proobronne czy, czy wojskowe społeczeństwa. I trzeba by pomyśleć o takich formach, w których młodzi ludzie, tak, młodzi, młodzi chłopcy czy, czy, czy dziewczęta mogliby nabywać umiejętności wojskowe, przede wszystkim umiejętności strzeleckie, ale inne umiejętności pozwalające na poruszanie się w tak zwanym polu, tak?
Panie pułkowniku, myślę, że do tej sprawy też wrócimy, a to już tak zupełnie na koniec chciałbym zmienić temat. Jesteśmy w przededniu siedemdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Powinniśmy to jako Polacy świętować, fetować? Czy chwila zadumy raczej by się należała nad tym zrywem?
Tak, ja, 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 ja sądzę, że to powstanie no, no, wpisuje się w serię tragicznych polskich powstań, które były przegrane. I tutaj też występują jakby takie dwa, dwa aspekty. Po pierwsze intencje tych, którzy podjęli decyzję o wybuchu powstania, tak? I intencje tych, którzy w tym powstaniu uczestniczyli, tak? Jeśli chodzi o tych drugich, to absolutnie należy podkreślać ich bohaterstwo, ich, ich zapał, ich zaangażowanie, ich... No właściwie to nawet trudno znaleźć słowa, co? Ich życie po prostu, tak? Oni, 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 oni uczestniczyli w przegranej sprawie, tak?
Często bardzo młode.
Ale uczestniczyli do końca w przekonaniu, że, przekonaniu, że służą Polsce, tak? I, i to absolutnie powinno być podnoszone i to absolutnie powinno być no, na najwyższym piedestale stawiane. Natomiast jednocześnie powinna towarzyszyć temu zaduma i refleksja, tak, nad decyzjami politycznymi, tak, nad kondycją, nad kondycją ośrodków decyzyjnych, tych ośrodków, które podejmują decyzje o, dotyczące losów narodu, tak, losów narodu, losów społeczeństwa.
że te decyzje mogą być katastrofalne w skutkach. I akurat to dotyczy również Powstania Warszawskiego.
Mhm. Dziękuję panu za rozmowę. Moim i państwa gościem był dzisiaj pułkownik Jerzy Gryz, były szef Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego w Lublinie, dyplomata, wykładowca akademicki. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy mogli zobaczyć się nie tylko w tym studio. A ja, Tymoteusz Iskrzak, zapraszam państwa do oglądania programu Co w sprawie Iskrzy po wakacyjnej przerwie. A w jakiej formule mój program powróci? To będzie niespodzianka. Dziękuję, do widzenia.
To ja dziękuję serdecznie, dziękuję za możliwość spotkania z panem redaktorem i spotkania z widzami.
Cała przyjemność po naszej stronie.
Dziękuję.